Dzisiaj w naszej szkole odbywają się 11 targi edukacyjne. Przybyli do nas uczniowie gimnazjów oraz przedstawiciele innych szkół ponadgimnazjalnych.
Sprawdźmy, co dzieje się w środku.
Cześć Emilka, z tego co mi wiadomo, uczysz się w tej szkole już drugi rok. Powiedz, jak wrażenia, jak podoba Ci się szkoła i, no i czy nie żałujesz swojego wyboru?
E, Nie, wyboru nie żałuję. Uważam, że szkoła jest naprawdę świetna. Atmosfera, jaka tu panuje, myślę, że zaskoczy każdego. Em, Każdy, kto się tutaj uczy, naprawdę może zrobić wiele, bo mamy dość duży dostęp do, do tego, że możemy coś tutaj zorganizować i coś, coś zrobić.
A co sądzisz o kadrze nauczycielskiej?
Moim zdaniem są naprawdę w porządku. E, Dobrze nas przygotowuje przede wszystkim do matury. E, Nie powiem, nie mamy specjalnych ulg, bo musimy naprawdę dużo kuć. E, Ale to świadczy o wysokim poziomie szkoły, więc myślę, że to, to akurat jest plus. E, Nauczyciele są naprawdę życzliwi, bo jeśli mamy jakiś problem, naprawdę możemy się do nich zwrócić. Na przykład ja mam świetnego wychowawcę, który jest naprawdę dokładnym, idealnym przykładem do tego, że naprawdę is, e, nauczyciel może być normalnym człowiekiem.
Dlaczego tak śmiesznie się przebieracie? Kazali wam, prawda? Czujesz się trochę jak dureń w tym. Ja też bym się czuł. Kobieto, marnujesz się w tym trzecim. Mimo, że jesteś w masce, widzę, że niebrzydka kobieta. Takie dziewczyny tylko w drugim. Tylko w drugim.
Dzięki! E, Jak skończę trzecie, to przyjdę do drugiego, dobra?
No tylko, no dobra, ale to taki kiepski deal troszeczkę. I zdejmij tą maskę, proszę cię.
Jak ocenia się nauczycieli w drugiej liceum ogólnokształcącym?
Żeby nie skłamać, chciałbym powiedzieć, że są to bardzo wybitni nauczyciele zarówno rangą, jak i wiedzą.
Zgadza się pan z tym?
A co mnie powiedzieć na ten temat? Innego można. Oczywiście, że tak.
Z tego co słyszeliśmy, ma pan bardzo dobry kontakt z młodzieżą, czy to prawda?
Jak widać, myślę, że nie najgorszy.
E, Do jakiej szkoły wybieracie się po gimnazjum?
Do nas tutaj do drugiego.
Drugie lo.
Drugie albo trzecie.
E, Skąd taki wybór? Dlaczego właśnie drugie?
No bo podobają mi się tu kierunki, profile. Fajnie jest.
No mi też są kierunki, które ja chciałabym wybrać, a nie wszystkie są takie same jak w innych liceum.
A jak oceniacie tegoroczne targi?
Jest dość sympatycznie, fajnie jest. Dużo szkół.
Myślę o liceum y, dwójce.
O, to tutaj. A skąd taki wybór?
Nie, myślałam nad paroma e, szkołami, no i wybrałam.
A jak podobają Ci się tegoroczne targi organizowane w naszej szkole? Zachęcają Cię do wyboru tej właśnie szkoły?
Tak, dużo jest fajnych szkół, właśnie dużo mam ulotek i będę czytać dzisiaj.
Jaką szkołę wybieracie i dlaczego drugie liceum ogólnokształcące?
E, Bo jest e, fajna atmosfera, fajni ludzie i fajni nauczyciele.
A ty?
Są przystojni em, chłopacy i w ogóle wszyscy, no wiadomo.
No wiem. No.
Co pan sądzi o młodzieży, która z każdym rokiem przybywa?
No, młodzież jest znakomita. Jest niezwykle e, rozwinięta w sensie takim e, aktywności. E, Można by powiedzieć, że cierpimy na pewną nadaktywność nawet. E, Mamy coraz lepsze wyniki, coraz e, wyższe ambicje, e, uczestnictwo w olimpiadach. E, No, współpracuje się coraz lepiej, myślę.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo proszę.
Dawid, co wybrałeś?
Wybrałem bulion grzybowy z łazonkami i wodę mineralną, bo strasznie, strasznie mnie suszy, no.
A jaki jest czas ocze- oczekiwania na potrawę?
No właśnie nie wiem, już czekam 10 minut i na razie nic nie dostałem.
Magdo, co wybrałaś?
Z racji, że on płaci, zamówiłam lina w sosie śmietanowo-koperkowym.
Cześć Kibi, dlaczego polecasz nam drugie liceum ogólnokształcące?
Bo jest najlepsze.
A wspaniała atmosfera, nieprawdaż? A powiedz nam historię tej szramy.
A, to walka o honor drugiego.
Tak, dowódca Kalejta bardzo tłumnie prowadził swoje oddziały na walkę z pierwszym liceum ogólnokształcącym, a to jest kapitan naszej drużyny. Drobne uszkodzenia, ci z pierwszego wyglądają gorzej.
Mamy do pana takie pytanie, gdyż pomyliliśmy pana z gimnazjalistą.
Znaczy student tak, bardzo dziękuję.
Chcemy pana zapytać, a raczej pytamy, do jakiego liceum wybrałby się pan, gdyby był pan gimnazjalistą?
Do drugiego liceum ogólnokształcącego imienia generała Zygmunta Podhorskiego w Suwałkach, ulica Kościuszki 36.
A dlaczego?
Bo to najlepsze liceum w mieście. Ale jest świetna kadra, jest dobra obsługa, są dobre warunki, ale najlepsza jest młodzież.
Jeszcze ostatnie pytanie. Jak zachęciłby pan przyszłych licealistów do wybrania naszej szkoły?
E, tak jak powiedziała moja córka, e, która tu się nie uczyła, ale jak rozmawiała z absolwentami, to powiedziała tak, to jest szkoła, do której, za, której absolwenci zawsze chcą do niej wrócić.
Jak przygotowania do matury?
E, powolutku, powolutku, mało materiału, dużo czasu.
Na 100% dzięki drugiemu liceum, tak?
Oczywiście polecamy jak najbardziej.
To jak zachęcicie przyszłych uczniów, którzy zajmą wasze miejsce, jakby nie patrzeć?
Naprawdę warto tutaj się wybrać, elegancka szkoła, prawda Alicja?
A czym się sugerowałyście, wybierając tą szkołę 3 lata temu?
E, Ja uczyłam się tutaj wcześniej, więc e, wybór był dla mnie oczywisty. Fajna szkoła, dlatego tutaj zostałam.
Jak pani ocenia organizację targów w tym roku?
E, Jest bardzo pozytywna, jest mnóstwo e, osób, które się zajmują właśnie promocją każdej szkoły po- indywidualnie. Jest, są również przedstawiciele e, drugiego liceum, którzy na przykład bardzo pozytywnie obsługują wszystkich dookoła, tak, i są bardzo pozytywnymi gospodarzami dzisiejszego wyda- wydarzenia.
Tak, czyli można powiedzieć, że drugie jest najlepsze, tak.
Ja sama jestem absolwentką drugiego LO, tak, także tutaj e, też ukłon w stronę dyrekcji, oczywiście jest jedno z najlepszych, natomiast mimo wszystko zapraszamy do zespołu szkół numer 6, bo to jest najlepszy technikum w Suwałkach.
Gdzie teraz obecnie się uczysz?
W liceum mundurowym w ZDZ-ach.
I jak ci się podobała mundurówka?
Tak średnio polecam tę szkołę, więc będę dlatego się przenosiła do drugiego.
Do drugiego, do naszego drugiego. To powiedz, dlaczego przenosisz się do drugiego, uciekasz z mundurówki?
Uciekam z mundurówki, gdyż i ponieważ <laughs> e, nie pasuje mi po prostu profil, które tam są przedmioty. Chcę po prostu uczyć się z fizyki, z chemii, z przedmiotów po prostu rozszerzonych. Ale ZDZ mi na to nie pozwalają, więc wybieram drugie.
E, Jak podobają Ci się tegoroczne targi? Znalazłeś już jakąś szkołę dla siebie?
Znaczy jesteśmy tu od niedawna, więc jeszcze nie mieliśmy czasu się rozejrzeć, ale ogólnie fajna atmosfera tutaj panuje.
E, A za jaką szkołą jesteś teraz najbardziej? Do jakiej chciałbyś pójść?
No myślałem może nad drugim liceum ogólnokształcącym.
O, zapraszamy. A z jakich powodów właśnie drugie liceum?
Cóż, znam dużo ludzi, z których tutaj się uczą. No i ogólnie słyszałem, że tutaj jest bardzo dobry poziom.
Jak ci się podoba organizacja targów w naszej szkole?
E, W sumie bardzo mi się podoba, jest kolorowo, du- e, dużo ludzi. Myślę, że jest to o wiele lepsze miejsce niż rok temu tam w tym parku. Tak.
Czy mogłabyś powiedzieć coś miłego o drugim liceum?
E, W sumie liczyłam się, e, uczyłam się tutaj 3 lata e, w gimnazjum i uważam, że atmosfera e, tutaj a, pan, panująca jest po prostu cudowna.
Cześć Lew, jaką szkołę tutaj reprezentujesz?
No ja reprezentuję trzecie ELO, najlepszą szkołę w mieście.
Ha!
Same kujony, matwizy i te sprawy.
A co możesz powiedzieć o drugim ogólniaku?
O, drugie jest takie, jest najlepsze po prostu.
Najlepsi ludzie, ja jestem...
Najlepsze, najlepsze.
A ko kogoś chciałbyś drugiego pozdrowić?
O, na pewno śmieciałkę, bamboszałkę.
E?
No, i- no i ciebie, stary.
No proste, kurde. Jakiś nauczycieli, którzy ci za, w pamięć za, zaszli?
Człowiek klej, kalejta, swój człowiek.
Proste się Grzesiu, no. A jak oceniasz organizację tegorocznych targów?
A nie wiem, dopiero przyszedłem, jeszcze patrzę.
A.
Ale dobre żarcie jest.
Patrz UFO!
Cześć Kuba, możemy ci przeszkodzić?
No dobrze, no.
Słuchaj, chcemy cię zapytać, no bo już widzieliśmy, że pięknie rysujesz i chcemy cię zapytać, czy rozwijasz ten swój talent w drugim liceum?
Oczywiście, że rozwijam, są zajęcia dodatkowe, zarówno i lekcje rysunku z panem Pyczem, szanowanym oczywiście w tej szkole. No i oczywiście w domu też pracuję.
Dzień dobry, mamy reprezentantkę drugiego liceum ogólnokształcącego. Dlaczego chciałabyś polecić nam tą szkołę?
Jest naprawdę wspaniała, świetna atmosfera, przystojni chłopacy oczywiście, <laughs> jak widać. Nie, naprawdę świetnie, świetnie, świetnie jest tutaj. W ogóle nie żałuję swojej decyzji. E, świetna kadra nauczycielska i naprawdę polecam wszystkim, wszystkim, wszystkim. Zapraszamy!
Po prostu drugie jest najlepsze.
Tak.
Mamy tu e, maturzystkę tegoroczną, która kończy przygodę z drugim liceum i e, główną redaktorkę gazetki szkolnej Drugi Rulez. E, dlaczego chciałabyś nam polecić e, tą szkołę?
Dlatego, że drugie liceum jest najlepsze, ma najlepszą kadrę nauczycielską. Można tutaj robić wszystko, co się chce, w ramach rozsądku oczywiście. Pozdrawiam swoich nauczycieli. Można rozwijać swoje pasje, y, zarówno jak i w gazetce, w telewizji szkolnej, w dziennikarstwie i w ogóle są super chłopacy tutaj w szkole, także polecam naprawdę drugie liceum.
Radio. Proste. Dziękuję Paulinko za wywiad i życzę powodzenia na maturach. Drugie!
Kocham wszystkich w tej szkole.
Dziękujemy panią też kochamy.
Wino, pianino, laski gorące, drugie liceum ogólnokształcące.